Dzień dobry, melduję się tutaj z, z wietrznego Connecticut. Normalnie to nie jest, to nie jest typowa pogoda dla nas, ale akurat dzisiaj jest wietrznie. Nie ma znaczenia, mówimy o stresie. Co Wam pomaga, co wam pomaga, jak jesteście zestresowane? Ja osobiście uwielbiam pływać, to jest moje najlepsze antidotum na stres. Albo olejki. Używam dwa olejki i dzisiaj będę omawiała jeden z tych, który jest najlepiej mi służy na stres. To jest Stress Away. Można go kupić w formie roll-on, wtedy można na szyję sobie nałożyć, albo na, na wrist, albo na nadgarstki, albo na, w formie w, w butelce i wtedy można używać w, dyf-, w dyfuzorze, można również na, na rękę, za uchem sobie nałożyć. To jest bardzo delikatny olejek, przepięknie pachnie. To jest olejek z, z lawendy, z cedaru, z copaiby, a z, z lime, z, z vetiver, także to są bardzo takie spokojne olejki i ma troszeczkę też wanilii w tym. Przepięknie pachnie, jest bardzo uspokajający. Mam dwie dziewczynki, dwunasto- i czternastoletnią, i one również uwielbiają ten olejek, bo jest bardzo uspokajający. Um, także można, mówię, tak w dyfuzorze można użyć albo na ręce dokładnie na skórze bezpośrednio. Przepięknie pachnie i najlepiej jest go kupić jak, jak nie jesteście jeszcze members, to najlepiej, żebyście kupiły to w takim w zestawie z kilkoma olejkami. Ja załączę link, bo jest wtedy najlepsza cena, dostaniecie zniżkę dodatkową, jak, jak kupicie ten zestaw, to dostaniecie od razu zniżkę na cały rok, na dwadzieścia cztery procent. My zrobimy dodatkowe wi-, wideo na to, żeby wytłumaczyć to, co jest najbardziej się opłaca kupować, kiedy jesteś member i kiedy nie. I również możesz włożyć, e, dodać Share Young Living, e, Share, e, Y L, a żeby dostać dodatkowe dziesięć procent, y, y, zniżki. Także kliknij na to linkę, jeżeli jeszcze jesteś member, jeżeli jakieś są pytania, to daj, to daj, dawajcie znać, ok? Miłego dnia życzę!